Podchodziliśmy do tego spotkania z należytym szacunkiem do rywala, bo graliśmy, myślę, że z faworytem, z faworytem tej, tej ligi. Nie bez kozery u siebie grają bardzo dobrze, na wyjeździe, na wyjeździe jeszcze tym bardziej. Nie zgubili punktów. Natomiast no, w dzisiejszym spotkaniu jakby mi ktoś powiedział, że, że przegramy w ten sposób i to jeszcze w końcówce, to chyba bym nie uwierzył, mimo że mieliśmy dzisiaj swoje problemy kadrowe. No ale to jak każdy, to, to na to, na to nie możemy mieć, nie możemy mieć wpływu. Zmiennicy wyszli, tak jak powiedziałem, u mnie grają wszyscy i pokazali, że stworzyliśmy raz, że dobre zawody, dwa, stworzyliśmy dużo, dużo sytuacji. No szkoda, że to nie my strzeliśmy tą sytuację na jeden zero, a, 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 a Polonia strzeliła tą bramkę i, no i dowiozła, dowiozła te trzy punkty do końca. Ale my się nie poddajemy, gramy dalej. Tak jak powiedziałem, walka trwa dalej i nie ma co ukrywać, że te, te mecze mm, będą się teraz kumulowały. I myślę, że, że, że jeżeli będziemy tak grali jak dzisiaj z Polonią, to nie mamy się czego wstydzić i myślę, że będziemy punktowali. A, a jak dalej to pokażę, to, to zobaczymy.